Dlatego, że rzeczywiście najważniejszym problemem, który mamy w tej chwili, jeżeli chodzi o Ukrainę, to są ruskie trolle. Znaczy, ja w ogóle nie wierzę w rozmowy pokojowe z Federacją Rosyjską, dlatego że Federacja Rosyjska straciła już tyle, że jakiekolwiek rozmowy pokojowe na warunkach, które byłyby dobre dla Ukrainy, spowodowałoby, że wojna byłaby traktowana jako klęska. Kraj, który jak dotąd potrafi, jedyne co potrafi, to atakować sąsiadów, ten kraj niewątpliwie znowu zaatakuje i na to się trzeba przygotować. My nie wyciągamy żadnych wniosków, jeżeli chodzi o wojnę w Górskim Karabachu, o wojnę w Syrii, o wojnę na Ukrainie. Nasze wojsko cały czas postępuje tak, jakby tych wojen w ogóle nie było. Nie można mówić, że Polska jako kraj nie wyśle wojsk rozjemczych. Zresztą premier Donald Tusk na szczęście już się zreflektował i powiedział dokładnie tak, że na razie.
Witamy Państwa serdecznie, to jest program Defence dwadzieścia cztery Week, czyli podsumowanie najważniejszych dni, no, no właśnie, chciałoby się powiedzieć ostatniego tygodnia, ale tym razem robimy odcinek specjalny, odcinek świąteczny, ostatni w tym roku, gdzie podsumujemy wydarzenia z całego roku dla Państwa, czyli to, co działo się w ostatnich miesiącach. Tematów jest bardzo wiele. Po pierwsze to, co działo się na Ukrainie, wybory związane z Donaldem Trumpem, sułtan Erdogan, wydarzenia w Syrii, zakup śmigłowców Apache i wiele innych tematów poruszymy w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę dla naszego programu. Zaczynamy. I ja dla Państwa ten rok podsumuję wraz z naszym specjalnym gościem, którym będzie Maksymilian Dura.
Witam serdecznie. Cześć.
I ten e, odcinek Defense Weeka będzie chyba takim nie weekiem, a podsumowaniem rocznym, więc trochę więcej powiemy przekrojowo, jeżeli chodzi o wydarzenia, które miały miejsce w ostatnich miesiącach w gruncie rzeczy. I no nie można jakby zacząć od innego tematu, więc moje pytanie do Ciebie, Max, jak Ty byś podsumował ten rok e, walk na Ukrainie? Jakie masz refleksje na ten temat?
Bardzo dobrze, że zadałeś to pytanie jako pierwsze, dlatego że rzeczywiście najważniejszym problemem, który mamy w tej chwili, jeżeli chodzi o Ukrainę, to są ruskie trolle. Ja specjalnie o tym mówię, nie mówię o tym, jakie są przesunięcia wojsk, gdzie toczy się operacja, tylko to, w jaki sposób jest, to wojsk, jest ta wojna w ogóle pokazywana i to w Polsce także. Trolle mają duży wpływ na to, co się dzieje i my cały czas pokazujemy, jakby na Ukrainie działo się coś strasznego. To znaczy, że Ukraina by tamtą wojnę przegrywała, że, że rosyjskie wojska, co potwierdza zresztą Putin, przejęły inicjatywę operacyjną i że cały coś, coś, coś tam się dzieje i już niedługo Kijów upadnie. No i wręcz wbrew pozorom wcale tak nie jest. I dlatego chciałbym przypomnieć, co działo się w tym roku, jeżeli chodzi o wojnę na Ukrainie i o tą tak zwaną, o ten taki możliwo, o te możliwości operacyjne rosyjskiego wojska. Po pierwsze, chciałbym przypomnieć, że siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku została zdobyta Awdijewka. To było bardzo duży sukces rosyjski, bo w ciężkich i wielomiesięcznych walkach zdobyli. W odległości czterdziestu kilometrów od Awdijewki jest Pokrow w linii prostej, a po drogach to jest około czterdziestu sześciu kilometrów.
I proszę zwrócić uwagę, że pomimo tej inicjatywy operacyjnej Federacji Rosyjskiej, Rosjanie nadal nie zdobyli Pokrowska i w najbliższym czasie go na pewno nie zdobędą, chociaż go zdobędą. Dlatego, że oni mają jedną przewagę, jeżeli chodzi o tolerancję strat i jeżeli chodzi o bestialstwo i o zbrodnie wojenne, bo te zbrodnie wojenne są na porządku dziennym. W związku z powyższym nie mówmy tutaj o tym, że Rosjanie osiągają jakieś ogromne sukcesy, bo jeżeli Federacja Rosyjska, ogromne, wielkie mocarstwo militarne, w ciągu całego roku praktycznie nie zdobyło czterdziestu kilometrów trasy, to świadczy o tym, że Rosjanie mają naprawdę ogromny problem i ten problem jest widoczny obecnie nie tylko w okolicach Pokrowska, ale w obwodzie kurskim, a także w Syrii i mam nadzieję, że Michał zaraz będzie mówili o tym, co się działo w Syrii, bo to też jest dobry kruczek do tego, żeby pokazać, jak propaganda rosyjska pokazuje tą wojnę i jak my to niekiedy podchwytujemy i mówimy o tym na Ukrainie, co się dzieje na Ukrainie. Natomiast ja bym chciał jedną rzecz podkreślić. Na szczęście w ciągu tego ostatniego roku Ukraińcy się bronią nadal. Jeżeli będziemy podtrzymywali nasze dostawy i pomoc wojskową, to ta Ukraina będzie się broniła dalej i my dzięki temu uzyskamy czas, żeby się lepiej przygotować przed, do obrony przed atakiem, który niewątpliwie nastąpi. A nastąpi w tej chwili dzięki Ukrainie za około dziesięć lat, więc cieszmy się z tego, korzystajmy z tego i zbrójmy się oraz przygotowujmy nasze siły zbrojne i przemysł do tego, żeby ta obrona była jak najbardziej skuteczna. To tyle.
Zostajmy jeszcze przy temacie Ukrainy, bo tutaj mam kilka pytań do Ciebie. Po pierwsze, twoja estymacja na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Czy uważasz, że dojdzie do jakichś rozmów pokojowych, czy może najpierw rozmów o zawieszeniu ognia? Czy to jest twoim zdaniem w ogóle realne?
Znaczy tak, świetne drugie pytanie, dlatego że znowu wracamy do trolli, bo bym chciał powiedzieć o tym, tej dyskusji, która się cały czas toczy na temat tego, czy jeżeli zajdzie taki rozejm, to czy, czy wysłać tam wojska rozjemcze, czy też nie wysłać. Ja polecam artykuł, który u nas się ukazał, zresztą u nas się ukazało kilka artykułów na ten temat, które wyraźnie pokazują, że bez wojsk rozjemczych, bez siłowego utrzymywania tego rozejmu nie ma żadnych szans, żeby ten rozejm został utrzymany przez Rosjan, bo Rosjanie prędzej czy później go złamią. W przypadku Putina, który jest kłamcą i notorycznym cynikiem, to tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, co on podpisze, bo prędzej czy później to złamie, kiedy będzie dla niego dobra sytuacja. W związku z powyższym wojska są potrzebne. I teraz wracamy do tego, może nie trollowania, ale do podatności Polaków na cenzurę, na, na propagandę rosyjską i na to, jak ta propaganda rosyjska wykorzystuje to, co się dzieje. Tutaj chciałbym przypomnieć o słowach premiera i o słowach szefa B B N-u na temat tego, że Polska nie będzie wysyłała wojsk rozjemczych na Ukrainę. Na Ukrainę jako wojska rozjemcze polskich wojsk. I teraz chciałem przypomnieć, że natychmiast wykorzystali to Rosjanie i pokazują ludzi, którzy są naprawdę nie są sojusznikami, pokazują sojusznikami Rosji, pokazują jako sojuszników Rosji.
Przygotujmy się na to, co będziemy mówili, jeżeli chodzi o Federację Rosyjską i o wojska rozjemcze. One będą potrzebne i one niewątpliwie tam zostaną wysłane. Czy my je wyślemy? Nie wiem. Natomiast nie można mówić, że Polska jako kraj nie wyśle wojsk rozjemczych. Zresztą premier Donald Tusk na szczęście już się zreflektował i powiedział dokładnie tak, że na razie nie przewidujemy wysłania polskiego wojska i myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie, bo nieprawdą jest to, co powiedział szef B B N-u, który powiedział, że Polska jako taka nie ma doświadczenia, bo kraje zachodnie mają lepsze doświadczenie, jeżeli właśnie chodzi o działania jako wojsko, jako wojska rozjemcze. To nieprawda, dlatego że żaden kraj natowski nie ma doświadczenia bycia w wojskach rozjemczych w takiej sytuacji, jaka jest na Ukrainie. To się trzeba będzie nauczyć i ta sytuacja będzie bardzo potrzebna, ponieważ my dzięki temu nauczymy się, jak takie wojska rozjemcze powinny działać. A ja widzę, że żaden kraj nie jest przygotowany na to, co tam może spotkać żołnierzy w momencie, kiedy ten taki wątpliwy rozejm zapadnie. Bo że zapadnie, to ja jednak mam nadzieję, że tak będzie, dlatego że obie strony potrzebują tego oddechu, a szczególnie strona ukraińska, która ma problemy z ludźmi, bo ze sprzętem już mniej i w związku z powyższym trzeba dać oddech zarówno Ukraińcom, żeby zaczęli odbudowywać swój kraj, jak i Rosjanom po to, żeby się zreflektowali, żeby być może zmienili swoje podejście do tego, w jaki traktują swoich własnych sąsiadów.
Ale myślisz, że to będą rozmowy pokojowe, czy dopiero to jakieś zawieszenie ognia i to też takie chybotliwe?
Znaczy ja w ogóle nie wierzę w rozmowy pokojowe z Federacją Rosyjską, dlatego że Federacja Rosyjska straciła już tyle, że jakiekolwiek rozmowy pokojowe na warunkach, które byłyby dobre dla Ukrainy, spowodowałyby, że wojna byłaby traktowana jako klęska. To będzie zawieszenie broni i to zawieszenie broni trzeba będzie utrzymywać jak najdłużej. Po pierwsze, dwie rzeczy. Nie zdjąć sankcji z Federacji Rosyjskiej. Nie dać szansy na to, żeby Rosja odbudowała siły. Myśmy o tym pisali na Defence dwadzieścia cztery często, że zdjęcie sankcji i rozejm to jest straszna rzecz, ponieważ pozwoli to odbudować Federację Rosji, Federacji Rosyjskiej swoje siły. Na to nie możemy się zgodzić. To jest pierwsza rzecz. A druga sprawa to jest to, co jest najważniejsze, czyli że my musimy pamiętać o tym, że Federacja Rosyjska po wojnie, po tym nawet pokoju, jaki będzie, ona się nie zmieni w najbliższym czasie. W związku z powyższym musimy mieć świadomość, że kraj, który jak dotąd potrafi, jedyne co potrafi, to atakować sąsiadów, ten kraj niewątpliwie znowu zaatakuje i na to się trzeba przygotować. I tak jak powiedziałem, dziękujmy Ukrainie, bo Ukraina nie stanowi tylko problemu, ale stanowi także nas, taki, ta, nasz, naszą taką gwarancję, która daje nam możliwość i czas na to, żebyśmy odbudowali swoje siły zbrojne i przygotowali się na to, co być może nastąpi, a co mam nadzieję nastąpi jak najpóźniej. Także dziękujmy Ukrainie, czasu mamy dużo, my oczywiście w tym też uczestniczymy, wykorzystajmy ten czas jak najlepiej.
Czyli sprawdza się ta koncepcja Giedroycia, że Ukraina jest buforem oddzielającym nas od Rosji. Zgadzam się z twoją refleksją, Max. To chyba naturalnie przechodzimy też do tematu związanego z Rosją, bo, bo Syria. Na przełomie listopada i grudnia mieliśmy do czynienia z wojną dziesięciodniową, bardzo spektakularną, szybką. Za chwilę o tym powiemy, jak ona wyglądała. Ale pierwsze twoje refleksje, Po tej szybkiej wojnie, która doprowadziła do obalenia reżimu Asada, do ucięcia planów mocarstwowych Iranu, to jest przynajmniej moja hipoteza, no i do problemów Rosji związanych z logistyką, czyli z być może utratą portu na wybrzeżu syryjskim. Jak ty na to patrzysz?
Słuchaj, dobrze, bo to jest trzeci temat, o którym chciałem poruszyć, jeżeli chodzi o trolle rosyjskie. Dlatego, że tutaj znowu jest pokazane jest to, co się dzieje w Syrii i to, jak my to komentujemy, pokazuje, jaki wpływ ma Federacja Rosyjska na to, co się dzieje, jeżeli chodzi o nasze media. Dlatego, że
A no właśnie, właśnie. Co nasze media na ten temat mówią? Mylą się twoim zdaniem?
nasze media, znaczy nie, nie, nasze media bardzo dobrze podchwyciły jedną rzecz, że rzeczywiście to, co się dzieje w Syrii, to jest klęska polityki Putina. Myśmy to szczególnie mocno podkreślali i zauważyli, że zresztą Jacek Raubo to w swoim artykule napisał o wywiadzie, on napisał, że to jest także pokazanie tego, że wywiad rosyjski praktycznie nie istnieje, albo inaczej w Syrii nie istnieje, ponieważ nie przewidział tego, co się dzieje, jeżeli chodzi o ofensywę. Natomiast bardzo ważne jest to, że Federacja Rosyjska traci tam dwie bazy. Traci, bo ja nie mówię, że utraciła, ale traci. Natomiast u nas w Polsce podkreślano, i to bardzo często w różnych mediach, i wielu polskich komentatorów podkreślało, że Rosjanie jeszcze tych, tych baz nie utracili, że oni będą się starali trzymać, że oni te bazy będą starali się w jakiś sposób wynegocjować u tych sił, które przejęły w tej chwili władzę w Syrii. Więc to się nie uda. Oczywiście te bazy nadal istnieją, ale Rosjanie, jak sam zresztą ty też pisałeś o tym, oni się powoli ewakuują stamtąd. Mają z tym problemy, ponieważ no, trudno jest ewakuować samoloty, które nie mogą przelatować, przelatywać na terytorium natowskim. Żeby samoloty z Syrii przeleciały do Federacji Rosyjskiej, to musiałyby lecieć przed, przez cieśniny Gibraltar, bo nie mogą lecieć nad Turcją, nie mogą lecieć nad krajami, które są, powiedzmy sobie szczerze, nieprzyjazne w stosunku do Federacji Rosyjskiej. W związku z powyższym oni mają problem, jak to wszystko przebazować, a okrętów transportowych, to też pisaliśmy o tym, też nie ma. W związku z powyższym ta ewakuacja baz będzie się odbywała. Poza tym Rosjanie nie mają sił na to, żeby te bazy trzymać i żeby w jakiś sposób oddziaływać na to, co się dzieje w Syrii, bo to już się stało. I to jest klęska Putina, o której należy, którą należy podkreślać. Ja wiem, że w tej chwili nasz trolle zaatakują bardzo mocno, bo jak Putin przegrywa wojnę, jeżeli on cały czas zdobywa jakieś terytorium na Ukrainie. Natomiast przegrał, dlatego że my nie mówimy o tym, co on w tej chwili zyskuje, jeżeli chodzi o teren. Jak na Federację Rosyjską, ja już powiedziałem, to jest nic. Ale przede wszystkim on nie zrealizował żadnego ze swoich celów, jakie miał przed rozpoczęciem wojny na Ukrainie, a po drugie teraz do tych celów dochodzą jeszcze inne rzeczy, konsekwencje tego, co on zrobił. A tą konsekwencją jest między innymi możliwość wpływania na sytuację na Bliskim Wschodzie. Po wyjściu Rosji z Syrii, Rosja taki, taki, taką możliwość działania w tamtym regionie praktycznie całkowicie utraciła, nie mówiąc już o tym, że w tej chwili rosyjskie okręty na Morzu Śródziemnym będą mogły się przemieszczać stamtąd, albo za zgodą NATO, czyli w cieśninach duńskich wyrazi na to zgodę Dania i Szwecja, a w cieśninach tureckich Turcja, albo też będą musiały płynąć z Władysławo, z Władysławo, z Władywostoku, czyli z Oceanu Spokojnego, i z Murmańska, czyli z Oceanu Arktycznego, a to jest dosyć daleka droga. Także na Morzu Śródziemnym mamy spokój i bardzo dziękujemy za to panu Putinowi.
No właśnie, to teraz pomówmy trochę o obliczu wojskowym tej wojny dziesięciodniowej, która za nami, która zmieniła układ sił na Bliskim Wschodzie, zmieniła władzę Syrii. Wyciągasz z tej wojny jakieś takie wnioski pod względem nowinek wojskowych? Coś zwróciło twoją uwagę szczególnie?
Znaczy bardzo mi zwróciło uwagę to, że nawet takie jednostki, takie słabe jednostki, jakie są, bo przecież nie mówimy tutaj o jakiejś regularnej armii, to są pododdziały, które tak naprawdę nie stanowią armii jako siły zbrojne jakiegoś konkretnego państwa, że te pododdziały w taki sposób skuteczny wykorzystywały systemy bezzałogowe. To jest dla mnie był szok, bo to, bo to pokazuje jeszcze raz, że drony to jest takie uzbrojenie, która, które dało możliwość precyzyjnego uderzenia nawet słabym państwom, słabo wyszkolonym, słabo słabo wyszkolonym, jeżeli chodzi o sprawy wojskowe. Także widać tutaj, że niewątpliwie jest z tym problem i kraje, które mają za sąsiadów kraje takie słabsze, muszą się z tym liczyć. I to jest ważny sygnał dla nas. Natomiast druga sprawa jest taka, że to pokazuje, iż w momencie, kiedy jest jakiś, jakaś tyrania, która jest wspierana przez jakieś inne państwo, tak jak na przykład Federację Rosyjską, to w momencie, kiedy to wspieranie jest słabsze, to ta tyrania prędzej czy później upadnie. I to jest sygnał do pana Łukaszenki, bo na razie Białoruś jest oczywiście pod butem Łukaszenki, ale Syria pokazała, że w momencie, kiedy ten, taki, ta pomoc ze strony tego wielkiego, tej, tego wielkiego mocarza jest coraz słabsza, no to wtedy mogą się rzeczy dziwne dziać i to rzeczywiście zostało pokazane w Syrii. Także Federacja Rosyjska utraciła tam jeden, jedno ważne państwo i mam nadzieję, że tak się stanie również w innych krajach, o czym świadczy zmniejszająca się ilość w ich układzie takim pronatowskim, który w tej chwili tam jest w tej chwili pięć państw, które razem współdziałają militarnie, a ich będzie mniej, bo Armenia też chce wycofać się z tego sojuszu militarnego, jaki miała wcześniej z Federacją Rosyjską, więc jest dobrze.
Czyli Rosja nie jest w stanie prowadzić kilku konfliktów zbrojnych o wysokiej intensywności naraz. Ja co do Syrii mam kilka refleksji, zgadzam się z twoją opinią co do dronów, zwłaszcza tych kwadrokopterów, tych małych dronów, które wydają się takim, można powiedzieć, ekwiwalentem, takim zamiennikiem wyrzutni rakiet, zwiadu lotniczego, granatników, moździerzy, no wszystko naraz. Te drony jakby faktycznie zdominowały pole walki. I czy my wyciągamy z tego wnioski, bo to jest kolejny konflikt zbrojny. Myślę, że możemy to odatować nie nawet od Ukrainy, ale od starcia azersko-ormiańskiego o Górski Karabach sprzed kilku lat. Potem Ukraina to potwierdziła, teraz Syria to potwierdziła.
No to co my powinniśmy w Polsce wdrażać, jeżeli chodzi o te małe drony?
Michał, no i podpuszczać mnie znowu, dlatego że powiedzmy sobie szczerze, ty wiesz dobrze, jaki jest mój pogląd na temat, tak, na temat, na temat dronów.
To otwarte pytanie. <laughs>
My nie wyciągamy żadnych wniosków, jeżeli chodzi o wojnę w Górskim Karabachu, o wojnę w Syrii, o wojnę na Ukrainie. Nasze wojsko cały czas postępuje tak, jakby tych wojen w ogóle nie było. I całe te informacje przez polskich wojskowych przekazywane na temat tego, że skuteczność dronów to jest na wielkości pięć procent, i ja bym z tym głęboko polemizował, bo ja mam inne dane. Oczywiście wojsko może się opierać na tajnych raportach, ale też trzeba się zastanowić, skąd te raporty są. Natomiast ja mam dane takie, że skuteczność dronów F P V, które są wykorzystywane na froncie ukraińskim, to jest około pięćdziesiąt procent, ja mówię, w uderzenia. Natomiast gdybyśmy tak popatrzyli, to osiemdziesiąt do siedemdziesięciu procent w tej chwili na wielu miejscach frontu, osiemdziesiąt do siedemdziesięciu procent strat zadanych Federacji Rosyjskiej to są drony F P V. My to ignorujemy, ale prędzej czy później się to na nas zemści. A to, że mówi się, że polska generalicja cały czas uważa, że drony F P V nie są potrzebne, bo one są narażone na zakłócenia, no jakoś wojna na Ukrainie tego nie pokazuje, a chciałem przypomnieć, że Federacja Rosyjska ma o wiele więcej sprzętów zakłócaj-, zakłócających, takiego sprzętu walki radioelektronicznej niż Polska. W związku z powyższym my będziemy się borykali z tymi nalotami dronów, natomiast nasz przeciwnik ewentualny w przyszłości takiego problemu nie będzie miał, bo u nas w Polsce dronów F P V się nie wprowadza. I chciałbym przypomnieć o jednej rzeczy. My zaprzepaszczamy w tym momencie tak zwaną, ja to nazywam mobilizację dronów, pospolite ruszenie dronów. My zaprzepaszczamy jedną wielką możliwość. W momencie wybuchu jakiegokolwiek konfliktu zbrojnego pobranie pod broń ludzi jest bardzo trudne, bo trzeba ich wyszkolić. Natomiast my mamy wyszkoloną armię operatorów dronów. W sumie z września Agencja Ruchu Lotniczego Polska we wrześniu tego roku wydała taką oficjalną informację, że w Polsce jest zarejestrowanych ponad dwieście dwadzieścia tysięcy pilotów dronów otrzymało licencję. To oznacza, że polskie siły zbrojne mogą korzystać z dwustu dwudziestu tysięcy dronów, bo każdy z nich ma swojego własnego drona, któremu wystarczy podwiesić granat lub jakiś ładunek wybuchowy i można spokojnie nimi atakować przeciwnika. Jest to o wiele łatwiejsze niż powoływanie tych ludzi do wojska, danie im karabinu i kazać się bronić. Możemy dać im butelki z benzyną, tak jak to robiono w Kijowie, ale możemy też im dać granaty, żeby podwieszali pod swoje drony i żeby rzucali je na ruskich, bo wtedy rzeczywiście to będzie rozsądne i możliwe rozwiązanie. Natomiast jak na razie w polskich siłach zbrojnych budujemy wojska dronowe, kupujemy bardzo kosztowne drony. Tutaj przypominam ten Sky Guardian, on chyba kosztował, z tego co pamiętam, jeden i dwie dziesiąte miliarda złotych. Chciałbym przypomnieć, za te jeden i dwie dziesiąte miliarda złotych na duże drony strategiczne, które są stosunkowo łatwe do zestrzelenia przez obronę przeciwlotniczą, za te drony można by kupić było sześćset tysięcy małych dronów za pięćset dolarów. I należy się teraz zastanowić, czy ocena sytuacji była dobra, czy też zła. Moim zdaniem zła.
Też pamiętajmy, że na Ukrainie to też jest temat kontrowersyjny. Przed inwazją przecież jeden z polityków ukraińskich powiedział do żołnierzy, po co wam te weselne drony, więc na Ukrainie też był duży opór przeciwko temu, natomiast pole walki potwierdziło to, co mówi, że jednak te małe drony, no chociażby klasy F P V, one są y, skuteczne i tanie relatywnie. Y, chciałem Ciebie także, już jak rozmawiamy o, o sprawach polskich, y, zapytać o Twoją ocenę no chyba największego kontraktu, y, przynajmniej takiego najbardziej, można powiedzieć, mocarstwowego, czyli potwierdzenia tego, że Polska zakupuje prawie sto, sto śmigłowców Apache. Jak Ty to oceniasz?
I znowu mi powtórzysz, ty wiesz dobrze, że jestem, przeciw, że jestem przeciwnikiem takich zakupów, dlatego że te sto, właśnie dziewięćdziesiąt, dlatego, że to jest wyssane z palca, że to nie ma żadnego, żadnego podkładu, jeżeli chodzi o obliczenia i po prostu ktoś sobie to wymyślił.
Ale dlaczego właśnie? Dlaczego? To jest ważne.
Nie wiem kto, nie wiem na podstawie jakich analiz, ponieważ wcześniej analizy dotyczące śmigłowców bojowych były zupełnie inne. Przypominam program Kruk. Tam mówiono chyba z tego co pamiętam o trzydziestu sześciu śmigłowcach. Ja wiem, że można to podwoić, ale nigdzie na Ukrainie śmigłowce nie pokazały swojej wartości bojowej, natomiast pokazały inne środki. My kupiliśmy dziewięćdziesiąt sześć śmigłowców i wydajemy na to dziesięć miliardów dolarów. Kupujemy to za granicą, nie mając z tego żadnych, żadnych takich efektów, jeżeli chodzi o polski przemysł. Czy to jest rozsądne? Moim zdaniem nie. Ktoś, kto to wymyślił, powinien się głęboko zastanowić nad tym, jak to teraz uzasadnić, bo mam nadzieję, że prędzej czy później ktoś przyjdzie i spyta się, dlaczego właśnie dziewięćdziesiąt sześć, a nie na przykład siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa. Gdyby kupiono siedemdziesiąt dwa śmigłowce, to program Orka, budowy okrętów podwodnych zostałby zrealizowany bez konieczności wydawania jakichś dodatkowych środków. My w tej chwili opóźniamy program Orka, dlatego że komuś wymyśliło się kupienie stu śmigłowców Apache. Jeżeli ktoś uważa, że program Orka jest czymś gorszym, to niech to powie, ale niech to uzasadni, a nie wydaje pieniądze te, które są potrzebne na inne programy modernizacyjne, na śmigłowce, które naprawdę nie stanowią w tej chwili priorytetu. Moim zdaniem o wiele większym priorytetem jest w tej chwili zabezpieczenie tego, co już kupiliśmy, a więc tych czołgów, tych armat, tych armatohaubic, tych wyrzutni rakietowych. To wszystko trzeba zabezpieczyć przed atakami dronów, a jak na razie się tego nie robi. Na to potrzebne są środki i być może te środki można by uzyskać, zmniejszając tą astronomiczną liczbę śmigłowców, które chce wprowadzać polska armia. To nie na tym polega. Możemy budować jedną rzecz, a pozostałe inne pogrążyć w chaosie. Natomiast ja uważam, że rozwój sił zbrojnych powinien być zbilansowany i powinno się go rozwijać równomiernie, a więc powinny być pieniądze na drony małe i powinny być pieniądze na systemy walki radioelektronicznej. I to powtarzam, a na razie systemów antydronowych, systemów walki elektronicznej w polskim wojsku się nie kupuje wystarczającej ilości.
No to żeby tutaj widzowie nie odczuli, że operujemy samymi negatywami, to co w tym roku uznasz za pozytywne zjawiska? Pytam i o rynek polski, obronny, ale także przykłady ze świata, więc jakbyś od tej strony pozytywnej podsumował ten rok?
Przede wszystkim zmienia się postawa Ministerstwa Obrony Narodowej. To, to powiem szczerze, ja to bardzo mocno chwalę. Otwarci są na dialog, otwarci są na wszelkie inicjatywy ze strony dziennikarzy, ponieważ my dziennikarze też niekiedy potrafimy, zresztą ty jesteś tego najlepszym przykładem, my też niekiedy coś mądrego potrafimy wymyśleć i nieważne, żeby to przyjąć, ale żeby tego wysłuchać. I to jest zrobione. Minister Obrony Narodowej ma odwagę, żeby odpowiadać na pytania, co jest ewenementem, biorąc pod uwagę poprzednie rządy. Ponadto, co jest jeszcze rzecz, konsekwencja we współdziałaniu z Ukrainą. Ta pomoc dla Ukrainy idzie cały czas i tutaj ja jestem z tego powodu bardzo zadowolony, bo tak jak powiedziałem, Ukraina daje nam czas na rozwijanie innych sił zbrojnych. No i co jeszcze jedna rzecz jest, no jednak jest ta konsekwencja, jeżeli chodzi o wydawanie środków finansowych. Czy one są dobrze wydawane, czy nie? Trudno mi jest powiedzieć, dlatego że ja tu cały czas mówię, to są moje opinie na temat tego, jak ja widzę program modernizacji sił zbrojnych. Natomiast rzeczywiście jest tak, że tych pieniędzy na wojsko idzie coraz więcej. Jedyne, do czego mam uwagę, i ja to zawsze będę podkreślał, to jest to, że wydatki pieniężne powinny nam się zwracać w polskim przemyśle. A w przypadku sprzętu, który kupowany jest w Stanach Zjednoczonych, takich zwrotów niestety nie ma i musimy mieć tego pełną świadomość. Więc jeżeli coś kupujemy, to pamiętajmy, że to przemysł, to polski przemysł będzie tym, który będzie zapewniał nam dostawę w momencie, kiedy nastąpi konflikt zbrojny. I musimy się tego trzymać. No i, no i jedna rzecz, tu ja mówimy o pozytywnych rzeczach, więc chciałem powiedzieć, że pozytywną rzeczą jest także to, że mamy dobre ośrodki naukowe i dobry przemysł, jeżeli chodzi o nowe rzeczy. Natomiast tak naprawdę nie ma decyzji, żeby te rzeczy wprowadzać, czego przykładem jest, i ja tu powtórzę po raz kolejny, to jest program Pirat, którego ani się nie anuluje, ani się nie wprowadza, pomimo że Wojsko Polskie, biorąc pod uwagę ilość rosyjskiego sprzętu pancernego, powinno mieć jak największą ilość przeciwpancernych pocisków kierowanych. Więc Pirat, wreszcie powiedzmy, o co w tym wszystkim chodzi, podobnie zresztą jak z amunicją precyzyjną.
I jeszcze na koniec temat, no, który y, tak naprawdę nabierze mocy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku po zaprzysiężeniu. Mam na myśli Donalda Trumpa, no ale dopiero co mieliśmy kampanię wyborczą w U S A, to jednak Donald Trump wygrał wybory w Stanach Zjednoczonych i chciałem Ciebie zapytać o Twoją ocenę, predykcję, jak to może wpływać na relacje z Polską, polsko-amerykańskie relacje i jak to może rzutować na tematy światowe. No, po pierwsze Ukraina, trochę inny pogląd jednak Donalda Trumpa na Ukrainę niż u Joe Bidena, Bliski Wschód, trochę inny pogląd na przykład na rządy Benjamina Netanyahu. Więc jak ty to widzisz, Max?
Znaczy jestem optymistą i wbrew pozorom, pomimo że Donald Trump nie jest ideałem, jeżeli chodzi o, moje, o, o takie przywództwo polityczne i sposób prowadzenia polityki, to jednak muszę powiedzieć, że mimo wszystko Donald Trump zrobił kilka dobrych rzeczy. Przede wszystkim zmusił państwa natowskie do tego, żeby wydawać więcej pieniędzy na zbrojenia, bo on powiedział, że nie będzie finansował krajów, które same się nie finansują. W związku z powyższym to zostało zrobione dobrze. Z takich złych rzeczy to jest to, że jednak on niekiedy coś palnie. Na przykład takie palnięcie na temat tego, że właściwie Ukraina mogłaby oddać swoje ziemię, bo tam tak naprawdę nie ma już miast i wiosek. Ale tak naprawdę są tam cmentarze i one są najważniejsze. Do tych cmentarzy ludzie muszą wrócić. Tam jest Ukraina i Donald Trump powinien o tym pamiętać. Co do Polski, ja myślę, że Polska będzie traktowana bardzo dobrze, dlatego że, co tu dużo mówić, Trump jest biznesmenem i ponieważ Polska wydaje ogromne pieniądze na zbrojenia w Stanach Zjednoczonych, zresztą jest dobrze, bo to jest naprawdę dobry sprzęt, no to jednak mimo wszystko na pewno nie zaprzepaści takiego źródełka, jeżeli chodzi o źródło dochodów dla swojej armii, bo myśmy tutaj pisali na przykład o, chyba Maciej Szopa napisał chyba artykuł na temat przyjęcia operacji, tego przyjęcia pierwszych tych baterii Patriot do polskich sił zbrojnych. No to jednak jakby nie było, te nasze zakupy, które myśmy zrobili, jeżeli chodzi o baterię Patriot, a szczególnie jeżeli chodzi o ten I B C S, czyli ten system kierowania walką, bardzo pomogły Amerykańcom w skończe-, Amerykanom w skończeniu tego programu, więc myślę, że ta współpraca będzie bardzo dobrze się działa. Myślę, że troszeczkę będzie chłodniej, jeżeli chodzi o współpracę z NATO, dlatego że Amerykanie jednak będą chcieli przekazać pewną część swoich zobowiązań w odniesieniu do y, Europy, żeby oni nie musieli za wszystko płacić, bo oni mają inne problemy z Chinami, bo Chiny się najbardziej zbroją i to jest chyba największy punkt zapalny, jeżeli chodzi o w ogóle, o w ogóle o, takie, taką geopolitykę, geo, taką strategiczną politykę na świecie. Natomiast nie obawiam się tego, że Donald Trump dojdzie do władzy. Myślę, że jednak tam jest bardzo wielu mądrych ludzi, którzy jednak w jakiś sposób stonują jego działanie, jego, chociaż wypowiedzi nie. Jeżeli chodzi o wypowiedzi, to Donald Trump nadal będzie może palnąć parę rzeczy takich, z których się potem będzie trzeba tłumaczyć, ale jednak mimo wszystko, jeżeli chodzi o taką grubą politykę, to będzie wszystko w porządku, więc tutaj naprawdę bądźmy optymistami i podobnie jak polskie Ministerstwo Obrony na razie się sprawdza, tak sprawdzi się Donald Trump.
I tutaj jeszcze chyba piąte albo szóste moje ostatnie <laughs> pytanie do ciebie, no ale korzystam z okazji, że jesteś z nami i, i możemy podsumować ten rok. E, Turcja i Erdogan. E, wiele osób twierdzi, że bardzo urósł na tej sytuacji w Syrii, że to teraz on będzie rozgrywał karty chociażby na Bliskim Wschodzie. E, rzadko mówimy o Turcji, a chyba powinniśmy, więc twoja ocena jeszcze, i to już ostatnie pytanie, twoja ocena Turcji na rok dwa tysiące dwudziesty piąty.
Znaczy, ja nie chwalę przywódcy tureckiego, dlatego że to nie jest człowiek, który też jest z mojej bajki. Natomiast niewątpliwie Syria mu bardzo pomoże, dlatego że no, w jakiś sposób on uzyskał sposób, możliwość reagowania na Kurdów, bo tam Kurdowie w jakiś sposób mają teraz trudniejszą sytuację. No bo jakby nie było, Amerykanie się od nich odwrócili, a Turcy jednak są do nich, na, na nich dosyć cięci. Natomiast jedną rzecz bym chciał podkreślić, to jest także zmiana stosunku tureckiego do Federacji Rosyjskiej. To jest też zauważalne.
To, co wcześniej było traktowane jako taką działalność proputinowską, w tej chwili się zmieniło, czego przykładem jest blokada cieśnin tureckich dla rosyjskich okrętów. To jest naprawdę poważny problem i Rosjanie ma, będą mieli problem na przykład z przewiezieniem tego sprzętu, który znajduje się w Syrii, z powrotem do Federacji Rosyjskiej. Tutaj Turcy działają bardzo konsekwentnie. No i bardzo bym jedną rzecz chciał podkreślić, to jest to, na co my też powinniśmy zwracać uwagę. To jest sposób, w jaki dzięki Erdoganowi między innymi podniósł się turecki przemysł zbrojeniowy. To nie chodzi tylko o to, że Turcy mają bardzo silną armię i taką liczną armię, jeżeli chodzi o NATO. To chodzi także o to, że ta armia ma wsparcie w swoim przemyśle zbrojeniowym, który jest ogromny, który ma ogromne możliwości. To nie jest sprzęt kategorii takiej, jakiej mają Amerykanie. To nie jest ten high-tech, ale to jest sprzęt, który w zupełności wystarcza na zagrożenie ze strony takich krajów jak Federacja Rosyjska. I myślę, że, tego, że to powinno być traktowane przez nas jako wzór. To znaczy, jeżeli Turcy w ciągu kilkunastu lat potrafili zbudować przemysł zdolny do budowy rakiet przeciwlotniczych, rakiet manewrujących, do budowy systemu walki elektronicznej, systemów łączności, nowoczesnych korwet, no to my także możemy to samo zrobić, tym bardziej, że nasze możliwości przemysłowe są wcale nie mniejsze, tylko że są niewykorzystane, bo jak na razie dla polskiego wojska, i tu niestety znowu powiem coś złego o polskim wojsku, jak na razie dla polskiego wojska bardziej opłaca się, ze względów być może troszeczkę lenistwa, kupienie sprzętu za granicą niż jego wyprodukowanie w kraju, bo to jest o wiele trudniejsze i rzeczywiście jest, jest pewnego rodzaju z pewnym, pewnym niebezpieczeństwem, bo program może się nie udać. Natomiast no, jakby nie było, Turcy pokazują, że pomimo tych początkowych trudności, to jednak ten sprzęt turecki wchodzi, jest go coraz więcej, czego przykładem są bajraktary, które my kupujemy od Turcji, a które spokojnie moglibyśmy budować u nas w kraju.
I tutaj już finalnie stawiamy kropkę, więc możemy brać przykład z Turcji, przynajmniej jeżeli chodzi o przemysł obronny. Max, bardzo dziękuję, że podsumowałeś rok dla nas.
I wszystkiego dobrego w nowym roku dla naszych czytelników.
Tak, oczywiście przyłączamy się do życzeń. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Dziękujemy Maxowi za to podsumowanie. Przyłączam się do życzeń naszego redakcyjnego kolegi dla Państwa, czyli wszystkiego w nowym roku, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia i wszystkiego dobrego dla Państwa i dla Waszych rodzin. I bardzo dziękujemy, że jesteście z nami. Prosimy, o, żeby dać łapkę w górę pod filmem. Wszystkiego dobrego dla Was.